Dzisiaj na tapetę weźmiemy sobie panią Natalię Janoszek. Na profilu kanału sportowego pojawił się nowy, niespełna 3-godzinny film Krzysztofa Stanowskiego pod tytułem Bollywoodzkie Zero Natalia Janoszek The End. Jeżeli pierwsza część tego materiału była grillowaniem pani Janoszek, to ta część to już pieczenie na pełnym ogniu. Prawdziwa gratka dla miłośników absurdów. Początek jest dość dramatyczny, z opisem tajemniczej choroby zwanej mitomanią, a w tle muzyka zwiększająca napięcie. Opisane symptomy choroby jasno nawiązują do poczynań głównej bohaterki. W pierwszym akcie Stanowski rozprawia się z dokonaniami filmowymi Natalii, bo tak ją nazywa, a w zasadzie jej brakiem. Obnażył, jak manipulowała ona faktami, mówiąc, w jakich produkcjach zagrała, gdzie podkreślała, że są to megaprodukcje i jakoby grała w nich główne role, a tak naprawdę ciężko je nawet nazwać epizodycznymi. Zresztą zobaczcie sami. Tak, tak, nie przycięło filmu, czy tam się nie wgrało. To cały występ aktorki. Wszystkie informacje na temat festiwali, nagród były podawane przez Natalię w dość wyrafinowany sposób. Manipulowała tak słowami, żeby opinia publiczna wierzyła, że chodzi tutaj o duże międzynarodowe imprezy, na przykład festiwal w Cannes. Ale to nie był ten festiwal. Był to amatorski festiwal, na który każdy może przesłać swój film. Dochodziło do takich absurdów, że pani Janoszek jechała do hotelu, w którym spały gwiazdy, tylko po to, żeby nagrać, jak wchodzi do hotelu w sukni, w środku się przebrać, w ubranie tak zwane cywilne i wyjść pomachać do zgromadzonych przypadkowych ludzi.
I pomachać ludziom, którzy nie wiedzieli, kim ona jest. Więc mój trolling nie był przypadkowy. Wam się wydawało, że mi odbiło, że ja chodzę po hotelu w Mumbaju i macham do ludzi. Ja robiłem to, co ona, tylko miałem do tego większe prawo.
Albo pompowała wraz z mediami informację, jakoby przyleciała na festiwal helikopterem, a w rzeczywistości był to lot widokowy dostępny dla każdego turysty.
To jest zupełnie nowy poziom kłamania, ale nieudolny. Bo jeśli przeanalizujemy filmiki, które wrzuca sama Natalia, zdjęcia, które wrzuca sama Natalia, zapiski z jej Instastory, czy też Instastory ludzi, którzy z nią byli wówczas w Cannes. Jeśli porozmawiamy z ludźmi, bo to jest bardzo ciekawe, z ludźmi, którzy byli z nią w Cannes, to wszyscy potwierdzają, bo to widać na nagraniach, widać na zdjęciach. Ten helikopter startuje z tego samego miejsca, gdzie ląduje.
Hitem są także wypowiedzi, że nie musi brać ona udziału w castingach, bo ma tak mocną pozycję, żeby w innych wywiadach opowiadać o tym, jak wyglądają castingi.
Więc mam też dużo szczęścia, że omijam gdzieś te kolejki, które dla wielu aktorów są odrzucające i często rezygnują, tak? Bo jest to ciężkie.
I dostała tą rolę, bo najlepiej sprawdziła się Na castingu.
I sama się skontaktowałam z kilkoma producentami, pisząc im swoje CV i też oni gdzieś tam do mnie wrócili i zaprosili mnie na casting.
Nie zdarzyło mi się jeszcze wziąć udziału w castingu w Indiach. Nigdy.
Szczęściara.
<laughs> Naprawdę, w sumie nie zdarzyło mi się nigdy wziąć udziału w castingu do filmu. Żadnym. <laughs> To jest bardzo zabawne.
Sami się zgłaszają, sami dzwonią?
Tak. Do tej pory wszystkie filmy, w których wzięłam udział, pojawiły się same.
Dostałam propozycję udziału w castingu w Holandii, później w Niemczech. Byłam na castingu, spodobałam się. Trochę to trwało, później były jakieś castingi nawet przez Skype'a i w końcu podpisałam kontrakt na pierwszy. A później już poszło.
Pamiętam swój jeden casting do Chicken Curry Lock.
A jaki miałeś najdziwniejszy casting oprócz tego?
Najdziwniejszy casting.
No.
Pamiętam, że kiedyś zostałam zaproszona do Indii na casting przez reżyserkę, z którą już zrobiłam wcześniej dwa filmy, więc bardzo jej ufałam. I powiedziała: słuchaj Natalia, zapłacimy ci tutaj 15 tysięcy dolarów, żebyś przyleciała na ten casting, bo wiemy, że musisz poświęcić swój czas.
Nie zdarzyło mi się jeszcze wziąć udziału w castingu.
Byłam na castingu.
Nie zdarzyło mi się jeszcze wziąć udziału w castingu.
Byłam na castingu.
I swoim kłamstwem zakrywasz cały świat. Ty dobrze wiesz, czego kobieta w życiu chce. Lecz twe bariery nigdy już nie złamią mnie.
Następnie poruszony został wątek konkursów piękności, którymi tak chętnie chwali się Natalia i które tak seryjnie wygrywa. Otóż konkursy to jakieś podrzędne wybory Miss w remizie, a sama Natalia zdobywa tam nagrody typu najpiękniejsza Europejka i jak nie trudno zgadnąć, wśród kandydatek reprezentujących Europę jest tylko ona. Można się tylko zastanowić, co by było, gdyby nie wygrała kategorii, w której rywalizowała sama ze sobą. W kolejnym etapie została przedstawiona podróż Stanowskiego do Indii, gdzie postanowił sprawdzić, jak wygląda prawdziwa popularność Natalii i gdzie wypytywał ludzi zarówno przypadkowych przechodniów, jak i tych z branży filmowej o postać Natalii. No i nie zgadniecie. No dobra, zgadniecie. Natalii nie zna absolutnie nikt.
Aishwarya Rai.
Aishwarya Rai.
Aishwarya Rai नहीं है।
This is Hollywood heroine.
Movie है वो।
नहीं नहीं।
ये यार
Kangana Ranaut. No, I don't know. I don't know.
We don't know.
Cannot recognize. ये कौन है? If you don't know her, it's okay.
No, I don't know.
No.
No, sorry. I've never heard of this name ever in Bollywood. I'm not aware of this actress called Natalia. Never, never heard of her. Sorry about it.
For sure you know big Polish Bollywood star.
Oh, sorry, I didn't get you. What do you say?
Bollywood star from Poland. Girl, beautiful girl.
I don't know. I'm sorry, but I don't know who you're talking about.
Natalia Janoszek.
I'm sorry, I don't know. I don't know her.
You don't know Natalia Janoszek?
No, I don't know her. No, I don't know her. With all due respect, I mean, I don't know her. Yeah.
I'm surprised because in Poland she told to everyone that she is a Bollywood star.
This is the first time, I mean, I'm hearing her name. I mean, I've never heard her name before, to be very honest.
Okay.
W trakcie filmu jest przedstawiony szereg wywiadów, rozmów Natalii z dziennikarzami czy bardziej osobami zadającymi pytania, gdzie wszyscy solidarnie wierzą w sukces naszej rodaczki. Pytanie brzmi, kto tam pracuje, kto robi research. Przecież sprawdzenie takich prostych informacji nie zajmuje nie wiadomo ile czasu. Obejrzenie, czy nawet przewinięcie filmu, żeby sprawdzić, jak wypadła pani Natalia, chociaż nie. Jeżeli ktoś by przewijał, mógłby przeoczyć jej występ. To znaczy na pewno by przeoczył. Zweryfikowanie, czy faktycznie dostała jakąś nagrodę, czy to za udział w filmie, czy konkursie piękności, to nie jest napisanie programu do lądowania sondy na Marsie. Jednak nasi dziennikarze polegli. Jest nawet jeden moment, gdzie są lekkie przebłyski myślenia u dziennikarza, który wpada na pomysł zweryfikowania umiejętności językowych pani Natalii. No skoro zagrała w tylu filmach i w każdym z powodzeniem, i puszczają Natalii tekst w języku hinduskim, gdzie widać, że Natalka nie za bardzo wie, o czym jest mowa i zbywa to głupkowatym śmiechem. Co robi rzetelny dziennikarz? Śmieje się razem z nią.
Jeszcze małe zadanie dla ciebie. Sprawdzimy, czy dobrze znasz język hinduski. Uwaga, czy możesz założyć słuchawki?
O. Mogę?
3, 4.
Sprawdź, czy działają.
Raz, dwa, trzy działają?
Słyszę, tak.
Uwaga, uwaga.
मैं तुम्हें बहुत प्यार करती हूँ। मैं तुम्हें बहुत प्यार करती हूँ।
Co to znaczy?
To jest Punjabi, czy to jest Hindi?
Nie mam bladego pojęcia. Co to znaczy?
Bo ja znam tylko Hindi i mogę powiedzieć Kaise ho.
Aha.
<laughs>
Czyli co to znaczy?
I don't have any idea.
Dobra, to ja ci powiem, a ty powiesz to sama. Kocham cię bardzo mocno. Co to znaczy?
<laughs> Kocham cię bardzo mocno.
Ja ciebie też.
Potem Stanowski rozkłada na łopatki media społecznościowe Natalii i artykuły o niej w internecie, na przykład w Wikipedii, które co ciekawe prawdopodobnie sama o sobie napisała. Przedstawia czarno na białym, że Natalia wpompowała kasę w Instagrama, to znaczy w obserwujących na Instagramie. Ale niestety dla innych mediów społecznościowych już tak hojna nie była. Widocznie wyszła z założenia, że równowaga w ekosystemie musi zostać zachowana, czyli Instagram 1, reszta 0. Okazuje się, że Natalia kłamie na każdym kroku i w każdej dziedzinie życia, nawet na temat swojego stanu zdrowia.
Czy ty miałaś zawał?
Tak, ja jestem po zawale i zatorze płuc. Że przyszedł ksiądz mnie rozgrzeszyć, bo się ze mną żegnali i że raczej nie ma ratunku na to.
Hmm.
Bardzo mało osób jednak przeżywa zator płuc.
Czyli można powiedzieć, że ty tak trochę już umierałaś, byłaś jedną nogą na tamtym świecie.
Jezu, Kaja jest.
A potem przeszliśmy do zdjęcia tej aparatury. No mówi, no dobrze, tętno troszeczkę przyspieszone. Mówię, rany boskie. Przyspieszone tętno, co to będzie? Ale potem mówi saturacja, 99%.
Przy zatorowości albo zawale płuca płuco powinno jednak trochę gorzej działać, czyli albo powinno być mniej, albo jeśli stan ciężki, to powinno leżeć pod tlenem. Na tym zdjęciu nie widzę tlenu, ani wąsów, ani mask, ani wbitego w górnym prawym rogu reduktora tlenu. Ostatnie na dole to liczba oddechów, prawidłowe tak 12-16, powiedzmy 10-18, 22 to przyspieszony oddech. Składając do kupy, fota na pewno nie jest w ciężkim stanie.
Podsumowując, materiał mocny, myślę, że rzetelny, ale chciałbym poruszyć jedną, a w zasadzie dwie kwestie. Po pierwsze, czy Natalia miała tak zwane jaja, zmyślając swoją karierę i idąc za partę przez tyle lat podczas wywiadów i tak dalej i nie bała się, że ktoś to obnaży, co trudno jak się okazało nie było. Czy jest tak cwana i cyniczna, że ma ludzi za durni i wierzyła w to, że nie wpadnie? Czy jest po prostu tak wyjątkowo naiwna i wierzyła, że sprawa się nie rypnie? Ewentualnie jest trzecia możliwość, którą naświetlił Stanowski, gdzie wskazał na objawy choroby zwanej mitomanią i tutaj już śmiesznie nie jest, bo należy jej współczuć i wierzyć, że zwróci się o pomoc do specjalistów. Zastanawiający jest fakt, że Natalia działa ze swoim zespołem, więc należy zadać pytanie, czy zespół nie widział tego, co się dzieje i w czym biorą udział. Ewentualnie, czy przypadkiem Natalia nie jest dobrze wymyślonym produktem, który właśnie się przeterminował i za chwilę nie pojawi się jakiś nowy.